Cześć, jestem Damian i witam na moim kanale D P Studio. Z góry sorry za mój głos, pierwszy raz w ogóle nagrywam dla kogoś, a nie chce mi się tyle pisać, dlatego tak jest po prostu łatwiej. Zajmuję się od kilkunastu lat postprodukcją filmową, co się łączy z efektami specjalnymi trzy D i tak dalej. I postanowiłem sobie tutaj wziąć zdany i sprawdzić, co tak naprawdę tam zaszło, ale pod takim kątem no, ana- samej analizy takiej e, surowej, czyli no, wziąć e, ten cały materiał. No nie, nie mam na razie zdania na ten temat. E, co wyjdzie po, po, po tej analizie, to sobie sami zobaczycie. E, w każdym bądź razie nie chcę tutaj ani niko-, nikogo atakować, ani nikogo urażać. Jak wiadomo, zdania są bardzo podzielone. Niektórzy mówią, że to są miski, niektórzy mówią, że to jest prawdziwe U F O. Ja po prostu podszedłem do tego dość neutralnie i no zobaczymy po prostu, co wyjdzie w analizie. Tutaj wszystkie e, zdjęcia i tak dalej pobrałem ze strony Nautilusa od chłopaków, którzy tutaj dobrą robotę zrobili, jeżeli chodzi o analizę zdjęć ze Zdanów. E, mam tutaj tak, taką mapę, e, którą możemy sobie bezpośrednio wyeksportować w skali jeden do jednego do programu e, do trzy D. W tym wypadku jest to Blender. Tak naprawdę każdy metr e, odpowiada jednemu met-, metrze w, w Blenderze. E, więc tutaj sobie po prostu zob-, zobaczymy. Spróbuję sobie to ogarnąć. Zaznaczam, że ja już to wcześniej zrobiłem, tylko po prostu teraz sobie dogrywam materiał, bo niektóre tutaj rzeczy robiły się naprawdę długo, na przykład ta mapa się wczytywała e, chyba przez pół godziny, chociaż nie jest ona jakoś super za, zaawansowana. E, dlatego to wszystko było jeszcze pocięte. O, już jesteśmy w Blenderze i widzimy dokładnie to samo, to, to samą mapę, e, która jest e, w Zdanach. E, tam jest zima, tutaj, tutaj widzimy, że jest jednak chyba lato.
Eee, dlatego te rendery będą troszeczkę inne. I tam z tyłu na tamtych zdjęciach starszych ze Zdanów jest jeszcze taki lasek. Eee, a tutaj już w tym nowym go nie ma. O, widzimy, że to jest sześćset, tam powiedzmy pięćdziesiąt metrów od ulicy z lasu. I tu jest podobnie. Zaraz zobaczymy sobie to. Ja, ja te materiały wszystkie udostępnię. O, tu, tu jest to miejsce, w którym było widziane U F O. I teraz sobie obmierzymy. No jest trzysta, aha, trzysta pięćdziesiąt metrów. Aha, i tam do tego dalszego miejsca jest, no to jest praktycznie to samo, tak? W zależności od tego, jak się dokładnie ustawi e, linijkę. Aha, i tutaj no po prostu szyb, szybka edycja. Chcę ten lasek sobie wyekstrudować, żeby to nie było wszystko takie płaskie, żeby chociaż trochę było podobne do pra- prawdziwego lasu, więc sobie to tak na szybko zrobię. To jest dokładnie to miejsce. Wstawimy sobie drzewa, tak jak są tutaj one. No wiadomo, że to nie będzie wszystko identyczne. Byśmy musieli mieć identyczne modele drzew. Ja tu sobie jakieś tam losowe wezmę, żeby tylko coś tam było. Ustawimy je mniej więcej o wielkości tych drzew, które są oryginalnie. Nie wiem dokładnie też, gdzie stało to auto, w jakim miejscu, dlatego ustawi, ustawię je na środku. I oczywiście takiego samego auta nie mam. Eee, przydałoby się, ale no nie chciało mi się po prostu szukać. Wziąłem tam jakiegoś, nie wiem co tam jest, jakiś fokus czy, czy, czy coś takiego. Ustawię kolor podobny do tego, co był tam, jest, był chyba jakiś szary albo coś takiego. Eee, trochę, że tak powiem, dałem ciała, bo ta maska tutaj jest jednak troszeczkę bardziej powyginana niż na tamtym samochodzie, ale zobaczycie później, że te odbicia na masce samochodu i tak, i tak będzie, będą widoczne.
Tutaj kto, kto chce, może sobie tam przewinąć, bo tu jest tak dosyć nudno. Te wszystkie materiały, które tutaj zrobiłem, które tutaj e, widzicie, sam, sam projekt w ogóle w Blenderze będzie dostępny e, pod linkiem do pobrania, jeżeli sami chcecie sobie popatrzeć, jak to wszystko wygląda. No, starałem się poustawiać to wszystko tak jak, e, tak jak w oryginale, ale no wiadomo, że to no, no nie idzie tak idealnie to zrobić. Tu są jeszcze, aha, te linie wysokiego napięcia. <clears throat> Ustawiam je dokładnie w miejscach, gdzie są tamte słupy. No i lin-, same linie także. W ogóle chciałbym zaznaczyć, że podchodzę do tego tak dosyć chłodno. Sam nie mam takiego zdania. Te zdjęcia wyglądają na prawdziwe, więc na pewno nie są, nie jest to jakaś tam obróbka graficzna. Bardziej bym stawiał właśnie albo na prawdziwe U F O, albo po prostu na rzucane miski. Tak jak niektórzy też sugerują. Ale co wyjdzie, to zobaczymy. <clears throat> Tutaj też proponuję sobie to trochę poprzewijać. W ogóle cała analiza będzie na samym końcu. Tutaj tylko po prostu jak ten cały, cały początek jest praktycznie tylko o tym, jak powstają te sceny, jak ja je ustawiam pod zdjęcia, pod aparat, który tam był i, i tak dalej. Także to takie no dosyć nudne, ale kto chce, może oczywiście sobie oglądać.
Tutaj też będę próbował zrobić oświetlenie podobne całej sceny. Chociaż to nie jest najważniejsze, bo tak naprawdę będzie liczyło się to, jak drzewa będą się odbijały w tym obiekcie. No i teraz sobie stworzymy na szybko taki podobny obiekt. <clears throat> Wiadomo, że to nie będzie też identyczny. Byśmy musieli mieć wszystkie parametry tamtego modelu, żeby obiektu, żeby był identyczny, dlatego to światło też nie będzie idealnie się odbijać tak samo, ale przynajmniej powinno odbijać się podobnie. Aha, aha, i tu jest aparat, yy, którym było robione zdjęcie. Starałem się tutaj na kamerze oddać właśnie wszystkie, yy, wszystkie rzeczy, które tam ten aparat yy, tak naprawdę miał. Od yy, formatu, przez ogniskową i tak dalej.
Tutaj widzimy oryginalne zdjęcie ze Zdanów. Sobie tutaj ładnie dopasuję, chociaż później i tak będę to zrobił trochę inaczej. <clears throat> Aha, jeszcze jak widzicie tutaj u góry jest podpisane U F O jeden metr, nie? Żeby nie było, że to jest jakiś, nie wiadomo jaki rozmiar tego statku. To jest po prostu jeden metr, tak jak mówili świadkowie, że, że mają, ma, miało to około jednego metra, więc po prostu to jest tak samo jeden metr. I ustawiam je w miejscu, w którym jest to, było tamto U F O i tej samej wielkości. W ten sposób możemy oszacować mniej więcej odległość, jaka była od e, robiącego zdjęcia. O, tak jak tutaj widzimy, odległość, ono to wychodzi coś koło tych drutów właśnie. I te druty się też odbijają w, w tym obiekcie, tak jak tutaj widać. <clears throat> Teraz sobie zrobimy mniejszy obiekt, tak jakby była to miska. I ten obiekt będzie miał trzydzieści centymetrów. Aha, jeszcze dobra, jeszcze ustawiam sobie tutaj trochę to, żeby było bardziej dokładnie. O, teraz sobie, zrobiliśmy sobie mniejszy obiekt. O, o właśnie, tu będzie trzydzieści centymetrów, o mniej więcej o trzydziestu centymetrach. Tak jak, tak jak są jakieś tam miski. <clears throat> I ustawiamy z tego samego, z tej samej pozycji kamery, taką samą, tak blisko, aż osiągniemy taką samą wielkość jak obiekt metrowy. I teraz widzimy, że jest bardzo podobnie, z tym, że jeden obiekt jest blisko kamery, ma trzydzieści centymetrów, a drugi obiekt jest do, od kamery daleko i ma metr średnicy. Ale można wi-, zauważyć tutaj już teraz, jak się zachowują drzewa, znaczy jak się od-, zachowują odbicia.
Później sobie to bardziej z, w innym programie sobie to popatrzymy, ale już teraz widać, że obiekt na trzydzieści centymetrów, te drzewa są blisko, a te, ten metrowy to te drzewa praktycznie ich tam nie widać. To jest trzydzieści centymetrów, a to jest metrowy. To jest trzydzieści. Teraz sobie ustawimy pod drugie zdjęcie. Mniej więcej, tak jak było. I tak samo, jeden obiekt jest większy dalej, a drugi obiekt jest mniejszy i jest bliżej. <clears throat> Te wszystkie sceny, tak jak mówiłem, ten cały projekt Blendera będziecie mieli do wglądu. I, aha, i tam te, także były odbicia na, na tej masce zarówno z jednego obiektu, jak i z drugiego, praktycznie są takie same. I tutaj jeszcze jedno zdjęcie sobie na szybko zrobimy. Tam było tych zdjęć więcej, ale już nie miałem czasu, żeby to zrobić. Jeżeli ktoś będzie chciał, to po prostu sobie odpali ten projekt i według tego, co tutaj jest, może, może, może sobie działać dalej, e, wykorzystując te inne zdjęcia. Tutaj widzimy, że rzucając miską mamy osiem, osiem i pół metra, gdyby to było. E, to jest zdjęcie chyba piąte, jak się nie mylę. Na wysokość osiem i pół metra trzeba by było rzucić, a metrowym obiektem na dwadzieścia, prawie dziewięć metrów. No tak wysoko to by raczej nikt nie rzucił. A tutaj mamy, lekko jest za słupem i po prostu na no prawie dziewięć, na prawie dziewięć metrów by trzeba było rzucić w górę taką miską, żeby to zadziałało. Z tym, że jakby stała osoba niżej tam, bo ten kadr jest wykadrowany do góry, tam nie widać lasu, no to prawdopodobnie by mogła rzucić tak wysoko. Tu już jesteśmy w innym programie, możemy sobie zobaczyć odbicia, jak wyglądają.
Tam na, na dole jest właśnie zdjęcie numer jeden, metrowe i trzydzieści centymetrowe. I no, sami sobie ocencie, które jest bardziej podobne do oryginału. <clears throat> Te zdjęcia także Wam udostępnię, jeżeli będziecie chcieli. I to sobie zobaczycie. No tutaj jeszcze poprawiam lekko kontrast, żeby było to bardziej widoczne. Jest jeszcze jedna rzecz, bo idzie ocenić tak naprawdę, jak daleko jest obiekt od e, kamery. Co prawda niedokładnie, ale tak mniej więcej. E, Tutaj wiadomo, że wszystko im jest dalej, tym jest bardziej takie szare, wpada, e, wstapia się z tłem. E, Dlatego, o właśnie, tak jak teraz, biorąc ekspozycję do góry, najpierw znika to, co jest daleko, a dopiero potem to, co jest blisko. Widzimy, że wszystko się zachowuje podobnie tutaj. Tak samo las na początku znika, potem, potem pole i te obiekty. A tu właśnie mamy odbicie oryginalne z, z tych masek samochodu. No i możemy sobie zobaczyć, że jest obiekt, że zarówno jeden, jak i drugi obiekt w renderze także odbija się od maski samochodu. Nie ma tam też za jakiejś tam wielkiej różnicy, nawet w szybie się odbija. Tutaj widzimy, jaka jest różnica pomiędzy metrowym obiektem a trzydziestocentymetrowym z bliższej odległości. I tak jak tam na początku znika las, a potem to, co jest bliżej i dalej, bliżej kamery. W renderach działa to dokładnie tak samo. Najpierw znika to, co jest daleko, a dopiero potem to, co jest blisko. No i to jest ostatnie zdjęcie do analizy. <clears throat> To jest to, co tutaj prawie na dziewięć metrów jest miska, a drugi obiekt jest na dwudziestu chyba dziewięciu metrach.
Tu widać, że ten obiekt znika tak samo jak ten słup, więc nie wiem, tak, tak by wychodziło, żeby był na takiej wysokości. Jeszcze sobie zobaczymy te inne zdjęcia. Tutaj widać ewidentnie, że on jest za drzewem. Jest troszeczkę dalej, albo sporo dalej. No nie idzie tego tak ocenić tak na oko. Taką metodą. To nie jest metoda idealna. Znika trochę, trochę szybciej niż to drzewo, więc na pewno jest za, zresztą widać, jak gałęzie zasłaniają. Ogólnie no ja no nie mam zdania na ten temat. Uważam, że sprawa jest dalej otwarta. To, co może zastanawiać, to odbicia na tym obiekcie w zdjęciu chyba numer jeden, nie wiem, które są tak naprawdę podobne. Bardziej są podobne w trzydziestocentymetrowym obiekcie do oryginału niż w tym metrowym, jeżeli tak sobie na to spojrzeć. No ale to nie jest jednoznaczny wynik. Te zdjęcia też nie są aż takie z jakiejś super dobrej jakości. No powiem tak, no wierzę, wierzę w takie zjawiska, bo już mnie nieraz też coś, dużo rzeczy ciekawych spotkało. Też widziałem U F O i miałem różne fajne przygody. Ale no to, co tutaj pokazałem, pokazuje moim zdaniem jednoznacznie, że równie dobrze może być to rzut miską, jak równie dobrze może być to prawdziwe U F O, więc tutaj pozostaje kwestia wam, czy wierzycie w jedną stronę lub w drugą. Nie, nie rozmawiałem ani ze świadkami, ani, ani tak dalej, no po prostu Chciałem sobie to zanalizować. Myślałem, że wyjdzie tak naprawdę w jedną albo w drugą stronę, ale no chyba, chyba tak nie wyszło. E, chyba, chyba temat jest nadal otwarty. Równie dobrze mogą być to miski, e, a równie dobrze może, mogą, e, może, mogło być to prawdziwe U F O. Nie idzie tak to, tego jednoznacznie stwierdzić. Sami widzieliście i możecie sobie zobaczyć tutaj na doda- dodatkowych zdjęciach, że te zdjęcia będą podpisane oczywiście do ściągnięcia razem z całym projektem w, tutaj na YouTubie. Możecie sobie zobaczyć, że no te, no, że te zdjęcia po prostu, nawet te odbicia pomiędzy tymi obiektami są bardzo w samochodzie, są, na samochodzie są bardzo podobne, pomimo tego, że różnica wielkości jest i odległości jest spora, także no to wszystko jest kwestia otwarta. Napiszcie w komentarzu, co ty myślicie. Dzięki i pozdrawiam.